Dzisiaj zobaczyliśmy rzeczywiście rzeczy bardzo ciekawe, wręcz można powiedzieć niezwykłe, które znajdują się na terenie gminy wiejskiej Nowa Sól. Ale wydaje mi się, że to jest najlepszy, najbardziej taki zasadniczy dowód te, tej naszej obecności dwudziestoletniej już w Unii Europejskiej. Gdyby nie pieniądze pochodzące właśnie z tego źródła, prawdopodobnie nigdy nie doczekalibyśmy się takiego wspaniałego wzgórza, e, które zostało tak pięknie poddane takiej mm, renowacji, jak właśnie tutaj w Lubięcinie, wzgórze Świętej Katarzyny Aleksandryjskiej, czy ten budynek pocztowy, w którym się znajdujemy.
Tak naprawdę te siedem inwestycji, które zostały zrealizowane, cieszy oko naszych mieszkańców. dwanaście milionów dofinansowania z programu regionalnego, programu operacyjnego to jest no, mistrzostwo świata. Bardzo się cieszę, udało się to wykonać. Czas mieliśmy bardzo krótki, bo raptem sześć miesięcy od daty podpisania umowy i wyłonienia wykonawcy, ale to się udało, dzisiaj się cieszę i już myślę o kolejnych projektach.
Są to projekty ekologiczne, promujące atrakcje przyrodnicze, turystyczne i szeroko pojętą ekologię. Projekty są realizowane ze środków Regionalnego Funduszu Operacyjnego, które wpisują się w strategię województwa lubuskiego i w, w, promują nasze zielone województwo lubuskie. Mają służyć mieszkańcom, turystom i nie tylko mieszkańcom gminy wiejskiej Nowa Sól, ale także mieszkańcom naszego całego regionu oraz przejeżdżającym mieszkańcom z województw ościennych.
W tym miejscu, w którym się znajdujemy, to jest sala warsztatowa, nazywamy ją tak potocznie krajobrazową. Odbywają się tutaj różnego rodzaju zajęcia dla dzieci, dla młodzieży, warsztaty, na przykład ostatnio warsztaty wielkanocne, klub szachowy, niebawem również zajęcia artystyczne, plastyczne. Jest to taki nietypowy twór, ponieważ no, skupia w sobie i delegaturę urzędu, i mediatekę, i bibliotekę, i właśnie te sale warsztatowe, więc będzie to taka namiastka małego domu kultury.
Gmina wiejska Nowa Sól ma swoją specyfikę. To jest kilka miejscowości czy kilkanaście miejscowości rozłożonych wokół Nowej Soli, można powiedzieć. I w związku z tym każda miejscowość ma swoje oczekiwania, ambicje i sprostać im wszystkim pewnie nie jest łatwo. Natomiast sposób, który został tutaj zaprezentowany, pokazuje, że można pogodzić tą lokalną konkurencyjność i właśnie zrobić takie elementy, które są połączone właśnie w kontekście właśnie wykorzystania przyrody, wykorzystania tych elementów geograficznych, z którymi mają do czynienia mieszkańcy na, na co dzień i wydobyć rzeczywiste perły, które przyciągają i które mogą dać naprawdę, tak jak powiedziałem, dużo satysfakcji nie tylko mieszkańcom.